W kalendarz roku liturgicznego wpisany jest Adwent, czas oczekiwania i przygotowania do Bożego Narodzenia. Już od kilku lat Caritas Archidiecezji Poznańskiej proponuje nam przeżycie tego czasu z boskim kalendarzem, który jest propozycją do rodzinnego przygotowania się do świąt Bożego Narodzenia. W tym roku tematyka i treść tego kalendarza oscyluje wokół rodziny, aby razem móc dobrze się do tego czasu Bożego Narodzenia przygotować. Na każdy dzień jest zadanie, są także filmiki, które mają wspomóc to wspólne przygotowanie. Zachęcamy do nabycia tego kalendarza. Więcej informacji znajdziecie na stronie boski adwent kropka p l, a także szukajcie tego kalendarza w swoich parafiach. Nabywając ten kalendarz, wspieracie dzieła prowadzone przez Caritas Archidiecezji Poznańskiej. Wspieramy zarówno dzieci, młodzież, dorosłych, osoby bezdomne. Wspomagamy jadłodajnie na terenie miasta Poznania, prowadzimy dom dziecka, przedszkola, świetlice socjoterapeutyczne. Wiele, wiele punktów, które dzięki nabyciu tego kalendarza możecie wspomóc. Bardzo dziękuję. Dobrego czasu Adwentu.